Cześć, tym razem jesteśmy po zakończonej inwestycji. Zamontowaliśmy pompę ciepła Foxa dziewięć z dodatkowym źródłem ogrzewania, którym czym jest oczywiście kocioł, kocioł stałopalny osiemnastokilowatowy, oczywiście piątej klasy, ponieważ pompa została sfinansowana z Funduszu Ochrony Środowiska z dotacją bardzo wysoką, ponieważ aż sto procent. Znajdujemy się przy naszej pompie, pompa odsunięta bardziej niż standardowa i za chwilę zobaczycie i dowiecie się dlaczego. Tak wygląda ona z tej strony, oczywiście na podstawie. Odprowadzenia wody nie ma, ponieważ i tak tutaj zawsze zalega woda. Klasycznie zostały zainstalowane wibroizolacje tutaj pomiędzy stelażem a pompą, dzięki czemu wszystkie wibracje nie będą przenoszone dalej, tylko po prostu będzie tylko i wyłącznie pompa. Będzie zdecydowanie ciszej. Tutaj nie mamy tak jak zawsze pięćdziesiąt centymetrów, tylko mamy aż siedemdziesiąt, nawet ponad, ponieważ prędzej czy później niebawem dojdzie tutaj dwadzieścia centymetrów styropianu, czyli no już będzie tutaj normalna, klasyczna długość. Czemu to tak wygląda? Mimo że w środku są poprowadzone rury tylko i wyłącznie calowe, czyli no w zasadzie praktycznie grubość mojego kciuka, dzięki bardzo, bardzo grubej izolacji średnica tego jest, no myślę, że ze sto centymetrów to na spokojnie. No i jesteśmy w naszej kotłowni wyjątkowej, ponieważ znajduje się tutaj poprzednio usunięty piec, stary kopciuch, tam dwudziestoletni, ponad dwudziestoletni piec i obecnie wleciał tutaj jako alternatywne źródło ogrzewania kocioł piątej klasy na węgiel i na drewno, spełniając oczywiście certyfikaty, więc jak najbardziej mam prawo, mam możliwość tutaj być jako alternatywa. Oczywiście głównym źródłem ogrzewania jest nasza pompa, którą widzieliście przed chwilką na zewnątrz. Obydwa te urządzenia ładują nasz bufor o pojemności pięciuset litrów od firmy Trinity i boiler Weber, i on jest zasilany albo z grzałki, która jest wkręcona, bądź z pompy ciepła. Więc tutaj mamy również dwa źródła grzewcze. Oczywiście bufor ma jeszcze tutaj w tym miejscu, widzicie, grzałeczkę dodatkowo. Klasycznie za zabezpieczenie antyzamrożeniowe naszej pompy odpowiada system Hot Bypass, czyli coś, na co daje nam Fox gwarancję. Za stabilną pracę, komfortową, pewną i przede wszystkim bezpieczną odpowiadają grupy bezpieczeństwa oraz naczynia przeponowe. Pierwsze z nich mamy w tym miejscu, jest to grupa bezpieczeństwa od firmy L F P i oczywiście bańka, naczynie przeponowe o pojemności dwudziestu czterech dokładnie litrów, plus z racji na wysokie temperatury w tym miejscu stoi jeszcze naczynko numer dwa, pięćdziesiąt litrów. Czemu? Ponieważ tutaj temperatury mogą być od dwudziestu stopni w obiegu wychłodzonym do pewnie nawet gdzieś dziewięćdziesięciu stopni, więc zakładając pojemność bufora, pieca, grzejników, rur, no to jest takie naprawdę minimum, to co musieliśmy spełnić, czyli tutaj zastosowanie siedemdziesięciu pięciu litrów pojemności.
Dodatkowo to, co mamy jeszcze zainstalowane, czyli zawory bezpieczeństwa. Pierwszy z nich znajduje się w tym miejscu, zabezpiecza tylko i wyłącznie, znaczy oczywiście cały obiekt, ale głównie jakby ktoś zakręcił tam ten obiekt. Jeden znajduje się oczywiście w grupie bezpieczeństwa, o której już wspomniałem, no i jeden jest w tym miejscu wkręcony bezpośrednio w bufor, który zabezpiecza nasz bufor. Nawet jeżeli jeden z nich coś się z nim stanie, mamy dwa kolejne. Jeżeli z dwoma się coś stanie, mamy trzeci, więc naprawdę tutaj mamy dosyć sporo systemów takich bezpieczeństwa, aby korzystać z tego bezproblemowo. Kocioł, który tutaj widzimy, jest on o mocy osiemnastu kilowatów, naprawdę duży zapas, ale ma co ładować, ma pięćset litrów tutaj dodatkowo. Trzynastka była w bardzo podobnej cenie, więc tutaj postawiliśmy na osiemnastkę, aby szybko dogrzać. Komora spalania jest już zdecydowanie większa, przez co po prostu możemy włożyć więcej materiału i szybciej dogrzeć, wygrzać nasz dom. Dlatego jest tylko jedna grzałka w buforze i jedna w bojlerze, żeby po prostu tutaj no nie ma potrzeby stosowania, ponieważ już mamy te dodatkowe źródło ogrzewania takie o naprawdę mocne, <laughs> osiemnaście kilowatów, więc jak najbardziej tak. Pewnie na razie jest w miarę ok, ale jeżeli budynek zostanie docieplony, ponieważ tutaj pełnimy też funkcję całej termomodernizacji, czyli fotowoltaika i również filmik z tego możecie sobie zobaczyć w rogu, w narożniku. Tutaj jest odnośnik. No i oczywiście zamontowaliśmy tutaj jeszcze rekuperację, zrobimy ocieplenie poddasza i wymienimy okna i drzwi, plus dodatkowo w przyszłości będzie tutaj cała elewacja zrobiona. Dzięki za oglądanie tego materiału, zapraszam Was do innych materiałów, no ale przede wszystkim zapraszam Was do kontaktu z naszą firmą. Pozyskujemy dotacje, montujemy pompy, fotowoltaikę, oczywiście z dotacją możecie się załapać również na sto procent, tak jak tutaj klient się załapał, dzięki czemu naprawdę koszt takiej pompy ciepła to jest pół sezonu grzewczego, tyle co wydajemy na kilka tonek groszku, czy to jakby jeden sezon. Mamy pompę ciepła, fotowoltaikę, modernizację drzwi, okna i wszystko. Skontaktujcie się, jeżeli spełniacie odpowiednie wymogi, pomożemy krok po kroku, jakby kompleksowo, aby dostać taką dotację.